Uruchamiam wczoraj Excela i pach, komunikat, co nowego w programie Excel. Z tego morał, że mój Excel się uaktualnił. Czytam to, co napisane jest w tym okienku i zainteresowało mnie to. Zachowywanie kopii. Zobacz, jak to fajnie działa. Przed tą aktualizacją Excel działał tak, że jeżeli zaznaczyliśmy jakąś komórkę albo jakieś komórki i skopiowaliśmy ten zaznaczony zakres, to potem, jeżeli od razu gdzieś to wkleiliśmy, wszystko było ok. Natomiast jeżeli po drodze wykonaliśmy jakąś czynność, to schowek był czyszczony. Teraz już tak nie jest. Sporo czynności nie czyści schowka. Zobacz, mogę dopisać coś w jakiejkolwiek innej komórce. Przed tą aktualizacją, pyk, w tym momencie schowek byłby wyczyszczony. Teraz dane są w schowku, mogę kliknąć Ctrl V i je wkleić. Jeżeli mam ochotę wstawić nowy wiersz albo nowe wiersze, to zobacz. Wstawiam. Ta czynność również nie czyści schowka. Ctrl V, mogę te dane wklejać. Fajne, prawda? Dzięki Microsoft za dodanie tej funkcjonalności. Mała rzecz, a cieszy.